Więcej grzechów nie pamiętam.
A co tu się wydarzyło?
Jarku, uspokój swoich posłów.
O!
Pan był capo di tutti capi.
Ten osobnik, który tu przemawiał.
Nie chcecie tych pieniędzy?
Czy pan poseł Kowalski tak stoi, bo lekarz zalecił, czy też chce zadać pytanie? Bardzo proszę.
Podpowiem panu ministrowi, że nie mówi się w Ukrainie, tylko na Ukrainie. Nie mieszka się w Pomorzu, tylko na Pomorzu. Mieszka się w Helu, proszę państwa, czy na Helu?
Premier Donald Tusk.
Czy może pani poseł przestać cały czas dopowiadać? Robi to pani non-stop. Proszę bardzo, pani poseł.
Wygląda pan cudownie, moim zdaniem. Niech pan nie słucha złych głosów.
Dziękuję bardzo.
I jako następny wniosek chce zgłosić pan poseł Roman Fritz. A co tu się wydarzyło? Niezrzeszony? 3 tygodnie mnie nie było? No dobrze, pan poseł Roman Fritz niezrzeszony. Bardzo proszę.
Konfederacja Korony Polskiej.
Korony Polskiej.
Tak jest.
Bardzo proszę.
Niestety tak jest, ale to się wkrótce zmieni po zwycięstwie Karola Nawrockiego, który zostanie prezydentem Rzeczypospolitej.
Może tak nie być.
A, zaraz, nie, bo mam sentyment do pana posła Janusza Kowalskiego jako byłego członka Platformy Obywatelskiej, więc chcę mu odpowiedzieć dogłębnie. Pan poseł Kowalski mówi, tak, chyba frakcja Rokity <clears throat> albo Opole. <clears throat>
Tylko ze względu na to, że byłeś kiedyś moim szefem, cię puściłem.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, bardzo dziękuję.
Lider Konfederacji, pan Mentzen, przede wszystkim dzisiaj, w tym szczególnym dniu, powinien przeprosić katolików polskich za to, co powiedział o papieżu Franciszku, mówiąc, że to jest komunista z Ameryki Południowej. To mówił 4 lata temu. Rok temu powiedział, że papieża w zasadzie nie trawię. Ja chciałbym, szkoda, że dzisiaj nie ma pana posła Mentzena, nie wykonuje obowiązku, ale spokojnie, Jarku, uspokój swoich posłów. Jak nie będą szanować wuja, to ciebie nie będą szanować. Prosiłbym, aby pan poseł Mentzen albo może pan Krzysztof Bosak w jego imieniu przeprosił za te słowa. Dziękuję uprzejmie.
Są wnioski formalne, cóż zrobisz, rano nie było, ale wieczorem jest. Pan poseł Jarosław Sachajko, Republikanie, bardzo proszę.
Pan poseł Sachajko mówił o wzroście przeciętnym.
No i wywołany jakby do tablicy, a właściwie do mównicy, pan poseł Jarosław Sachajko, Republikanie.
Ursula von der Leyen przewiduje możliwość zaangażowania nawet 800 miliardów euro w ciągu najbliższych lat na wzmocnienie zdolności obronnych państw członkowskich. Nie chcecie tych pieniędzy? Nie chcecie?
No widzę, że nie działa, bo pani karty nie włożyła, pani poseł. Włożenie karty ułatwia działanie maszynki.
Działa. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Przyznam, że podejrzewałem, że po półtorej roku pana rządów będę dużo bardziej krytyczny, a będzie półtora. Dziękuję bardzo.
Ministra spraw zagranicznych na debacie o priorytetach polityki zagranicznej już z nami nie ma. Widocznie poczuł się w tej debacie zaorany, bowiem do ław rządowych przyszedł wiceminister rolnictwa. Być może rzeczywiście odnotowano to w ten sposób, ale...
Wnioski formalne są chyba. No jak może nie być? Jarosław Sachajko, Republikanie. Już z zamkniętymi oczami mógłbym to zapowiadać.
Pani marszałek, na tym mam subiektywne wrażenie, wyczerpałem odpowiedzi na pytania posłów. Więcej grzechów nie pamiętam. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie ministrze.
Używając tak bliskich premierowi Tuskowi piłkarskich porównań, można uznać, że ten rząd kieruje się filozofią, że jeśli się nie wyjdzie na boisko, to się nie straci bramki.
Pani poseł Barbara Bartuś z PiS pyta, nie padło ani słowo o Indo-Pacyfiku. Nieprawda, padło.
Właśnie pan minister Wieczorek dokonał zaorania pani wiceminister Zielińskiej, bo pani wiceminister Zielińska mówi, że zawsze wieje, po to są te wiatraki, a pan mówi, że właśnie urosły ceny, bo nie wiało. Dogadajcie się w koalicji.
Jarosław Kaczyński, znowu nieobecny, twierdzi, że to oddanie do Brukseli i Berlina polskich pieniędzy na zbrojenia i kontroli nad polską armią. Mateusz Morawiecki mówi, że nie pozwoli, cytuję, na majstrowanie przy naszych relacjach z NATO. A inni straszą, że nowe regulacje mogą, cytuję, zlikwidować, jeżeli chodzi o obronność, zasadę jednomyślności. Panowie i panie, po co straszyć naród?
Ten rząd jest fatalny, ten rząd reprezentuje obce interesy, a Radosław Sikorski dzisiaj w ramach Pracuj.pl ubiega się o stanowisko w Brukseli. Nie ma na to, szanowni państwo, zgody. Wygramy wybory i obalimy ten fatalny rząd Sikorskiego włącznie.
Zawsze jestem pod wrażeniem.
Oglądaliśmy jakieś śmieszne, niepoważne slajdy pani minister. Nie dało się, że strona społeczna nie mogła się wypowiedzieć, nie mogła powiedzieć swoich zarzutów, swoich... No, oni mówią, że bankrutują. Oni mówią, że ciężko im jest wiązać koniec z końcem. Tam to są polskie firmy, a wy ich oszukujecie.
Jeżeli dla pana, panie pośle, jest to śmieszna prezentacja, to znaczy, że śmieje się pan z problemów obywateli. To jest skandal i to jest hańba.
Proszę.
Panie ministrze Siemoniak, żądamy natychmiastowego przywrócenia kontroli na granicy polsko-niemieckiej.
Mogę też w ogóle nie dać tego prawa.
Płock protestuje, Piotrków Trybunalski protestuje, wszystkie samorządy protestują, a pan z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych zrobił Ministerstwo Sprowadzania Imigrantów. Niech pan tu wyjdzie i przestanie się śmiać i powie, dlaczego pan ze Straży Granicznej Polskiej robi Ubera dla nielegalnej imigracji z Niemiec.
Nie ma pan problemu z tym? Niech pan zablokuje natychmiast polsko-niemiecką granicę, albo my to zrobimy.
Dziękuję. O!
Ja mam do tego pana, który tutaj przemawiał, no właśnie to, prawdy się boicie, panicznie się boicie.
Proszę o ciszę.
Otóż niech ten osobnik, który tu przemawiał, powie to samo, tylko nie korzystając z immunitetu materialnego. Będzie miał procesy i wtedy będzie musiał udowodnić, jakie ja mam związki z panem Piesiewiczem.
Panie prezesie, ja panu powiem, jakie pan ma związki. Pan był capo di tutti capi całej tej mafii pisowskiej. To są pana związki z panem Piesiewiczem.
Na tym zakończymy tę sytuację.
Gdyby nie pana władza, to tacy ludzie nigdy nie by zajmowali funkcji publicznych w Polsce.
Nie. Dziękuję bardzo, panie ministrze. Dziękuję bardzo. Na tym kończymy tę wymianę zdań. Jeżeli ktoś poczuł się oskarżony, pomówiony, są do tego narzędzia, żeby tę sprawę rozstrzygnąć. Panie pośle, czy pan planuje jakieś seminarium z dziedziny jak być marszałkiem Sejmu? Ja się zapiszę. Ja się zapiszę. Serdecznie panu dziękuję, natomiast przyjęliśmy w Sejmie też takie zasady, że jeżeli są pytania, to one muszą choć delikatnie dotyczyć tematu, którym się w danym momencie zajmujemy. Natomiast jeżeli jakiś webinar, jakiś e-book, jak być marszałkiem Sejmu, to myślę, że możemy te relacje w bardziej pożyteczny sposób skonsumować. Ale nie, wiesz dobrze, że nie ma takiego trybu w tej chwili. Z całym moim olbrzymim szacunkiem do wicemarszałka Sejmu nie mogę udzielić głosu.
Przyjęliśmy dzisiaj przez aklamację uchwałę w sprawie tysiąclecia Korony Polskiej. Słusznie. Ja mam pytanie do rządu, jak planujemy tę rocznicę uczcić. I od razu zastrzegam, nie chodzi mi tutaj o piknik organizowany przez kolegę pana premiera za pieniądze Orlenu i Totalizatora Sportowego. Tylko chodzi mi o coś trwałego, o coś, z czego mogłyby korzystać kolejne pokolenia Polek i Polaków. Finowie niedawno przy okazji podobnej rocznicy zbudowali najlepszą bibliotekę na świecie. A co robimy my? Zdaje się, że niewiele, a to byłaby naprawdę świetna okazja, żeby uruchomić budowę setek tysięcy mieszkań społecznych, mieszkań na wynajem i skończyć w Polsce raz na zawsze z problemem mieszkaniowym. To byłby dobry dzień, żeby otworzyć polskie fabryki innowacyjnych leków. To byłby świetny dzień, żeby uruchomić nową elektrownię. Tak, poważne państwa czczą takie rocznice. Nawet ten biedny PRL potrafił zbudować 1000 szkół na tysiąclecie.
A co wy zrobicie? Bo na razie wychodzi na to, że stworzycie kolejny 1000 synekur w spółkach Skarbu Państwa.
Dziękuję, panie pośle.
A pan minister Kropiwnicki przejedzie w czynie społecznym 1000 kilometrów na kilometrówce.
Dziękuję, panie pośle.
Panie ministrze, jeżeli leci z wami pilot, to proszę jak najszybciej pilotowi zdjąć klapki z oczu, bo możecie nie wylądować w miejscu, w którym powinniście wylądować. Panie ministrze, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że pan wierzy w to, co mówi. Mówi pan o dialogu. To pragnę panu powiedzieć, być może poinformować, chociaż mam nadzieję, że jednak to nie będzie informacja, że pan doskonale z tego zdaje sprawę, że jutro będzie protest. Protest ludzi i proszę nie traktować jak idiotów wszystkich tych, którzy jutro przyjadą i powiedzą, co myślą o tym, co pan wygaduje. Przepraszam za stwierdzenie.
Panie ministrze, ja bardzo przepraszam. Panowie posłowie, pan poseł Jabłoński, pan poseł Kuźmiuk, pan poseł Fogiel i pan poseł Przydacz. Jest was tutaj czwórka z całego klubu, który liczy 190 osób, a robicie raban na cały Sejm. Chciałam panom powiedzieć...
Pani marszałek,
Chciałam panom powiedzieć jedno, że nie tylko sprawy zagraniczne wymagają dyplomacji. Panom niestety tego brakuje. Panie ministrze, proszę.
Pani marszałek, proszę pofoglować panom ministrom. Nam się dobrze tutaj dyskutuje.
Zbyt dużo emocji.
Panie pośle, te uwagi są absolutnie zbędne, bo ja również mogę pana sklejać z obietnicami niespełnionymi albo, co gorsza, spełnionymi Prawa i Sprawiedliwości.
Ale panie pośle, nadużywa pan życzliwości.
Naprawdę obietnice wyborcze Koalicji Obywatelskiej.
Tak.
I jeszcze jedna rzecz.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Tutaj pani poseł bardzo mylnie zrozumiała moją wypowiedź. Ja tylko odnosiłem się do obietnic wyborczych obecnie rządzących. Niekoniecznie pani, ale Platforma Obywatelska i PSL mówiła, że będzie kredyt jedni 1,5%, drugi 0%. A w mojej wypowiedzi mówiłem o kredycie zerowym dla rodzin wielorodzinnych. Posiadanie dzieci to nie jest hobby rodziców. Żeby w Polsce rodziły się dzieci, za to są również odpowiedzialni rządzący, czyli również państwo. Dziękuję.